Nobel dla Polaka, czyli Rotblat, Oppenheimer i bomba atomowa.
N jak nauka. Cykl rozmów Fundacji En Arche.
Bomba atomowa? To ja ją wymyśliłem. Te słowa Józefa Rotblata, późniejszego noblisty za ruch pokojowy Pugwash, przywołuje gość kolejnego podcastu, profesor doktor habilitowany inżynier Grzegorz Karwasz, wykładowca w Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu. Nasz rozmówca jest fizykiem jądrowym i ekonomistą. Na Toruńskim Uniwersytecie prowadzi katedrę dydaktyki i fizyki. Współpracuje z uniwersytetami w Europie, zwłaszcza we Włoszech. Jest członkiem międzynarodowego zespołu naukowców tworzącego największą elektrownię jądrową w Europie. W pierwszej części wywiadu pytamy o przyczyny powstania elektrowni atomowych. Przy okazji mamy szansę usłyszeć opowieść o wynalazcach bomby atomowej i o powojennej współpracy naukowców. Doprowadziła ona do powstania ruchu pokojowego Pugwash. To właśnie za to osiągnięcie profesor Józef Rotblat, polski fizyk żydowskiego pochodzenia, otrzymał Pokojową Nagrodę Nobla. Warto dodać, że to on właśnie zobaczył kolejne zastosowanie promieni X w radioterapii nowotworów. Więcej ciekawych wątków dotyczących m.in. fizyki atomowej, fizyki ciała stałego i antymaterii w rozmowie z profesorem Grzegorzem Karwaszem. Zapraszam gorąco. Mira Jankowska.
N jak nauka. Cykl rozmów Fundacji En Arche.
Grzegorz Karwasz, profesor, doktor, habilitowany inżynier, ekonomista i fizyk, kierownik Katedry Dydaktyki Fizyki w Toruniu, tudzież naukowiec w różnych częściach świata. Zakład Dydaktyki Fizyki, którym kieruję, jest jednym z niewielu zakładów dydaktyk przedmiotowych w Toruniu, jednym z niewielu, nie wiem ilu, jednym z bardzo niewielu zakładów dydaktyki fizyki w Polsce, czyli jest unikatem. Moja główna działalność naukowa to jest fizyka atomowa, fizyka ciała stałego, antymateria. Ale w tej dziedzinie na świecie pracuje wiele osób. I w tej dziedzinie, publikując, skutki odczuwane są, powiedziałbym, przez ludzkość. No, przez ludzkość w jakiejś części. Natomiast artykuły i wykłady wygłaszane tutaj, książki pisane w języku polskim znajdują czytelnika w języku polskim. I żaden Amerykanin nie będzie pisał książek dla polskiego licealisty. Żaden Amerykanin nie rozumie trudności polskiego systemu edukacji. Dlatego ktoś to musi robić.
I to jest to zapotrzebowanie społeczne. Jaki jest system edukacji, znakomicie wiemy. Tak? Jaka ogromna ilość polskich studentów wyjeżdża za granicę, wiemy. Czyli jest wiele, wiele rzeczy do naprawienia. Jak trudno zachęcić młodzież do zainteresowania nauką, wiemy. Inicjatywy tego rodzaju są bardzo rzadkie. Jest ich kilka. Z panią redaktor mieliśmy okazję spotkać się na tego rodzaju imprezie w Toruniu tydzień temu, ale są to rzeczywiście rzadkość. Użyję określenia za moich czasów, w latach 70., w czasach tego brzydkiego komunizmu, brzydkiego totalitaryzmu, jednak sporo uwagi poświęcano wychowaniu młodych ludzi.
Bez wątpienia, też to pamiętam. W podobnych czasach studiowałam i uczyłam się, także rzeczywiście było inaczej. Ale to jest jakby odrębna kwestia i tak naprawdę można byłoby na to poświęcić osobne nagranie. Przejdźmy może w takim razie do kwestii związanych z Pana pracą zawodową, naukową. Nie tylko dydaktyką, ale to jest właśnie ta praca związana z fizyką jądrową, atomową. To pierwsze pytanie. Jaka jest, panie profesorze, historia elektrowni atomowych? Kiedy powstała pierwsza taka elektrownia?
Pani redaktor, no jesteśmy dorośli i również słuchaczom należy powiedzieć rzeczy jak stoją. Był film Oppenheimer, był film, w którym pokazano, jak wielkim wysiłkiem była konstrukcja bomby atomowej. W filmie Oppenheimer został pominięty jeden wątek bardzo istotny w Polsce. Otóż miałem tę okazję, to szczęście spotkać profesora Józefa Rotblata. Spotkałem go chyba w 1998 czy 2000 roku na wykładzie dla instytucji pokojowej Pugwash we Włoszech, ruchu naukowców. Wykład był po angielsku, nazwisko angielskie Joseph Rotblat, ale po wykładzie podszedłem do profesora i zapytałem po angielsku, czy pan jeszcze mówi po polsku? Na co on obruszył się i odpowiedział, przecież ja jestem Polakiem. Przecież ja jestem Polakiem. I cała reszta wywiadu z nim była w języku polskim. Otóż gdzieś w internecie jest mój artykulik w Głosie Koszalińskim lat temu naście na temat profesora Rotblata. On zaczyna tak. Bomba atomowa? Uczestniczyłem, to ja ją wymyśliłem.
Historia jest taka. Profesor Rotblat, doktor Rotblat był naukowcem w Warszawie. Przed wojną skończył doktorat i dostał stypendium do Anglii, do Laboratorium Fizyki Jądrowej profesora Jamesa Chadwicka, odkrywcy neutronu, jednego ze składników materii, noblisty. Dostał stypendium, wyleciał do Londynu 23 sierpnia 1939 roku. Jego żona była przeziębiona i miała wylecieć następnym samolotem za tydzień. Oczywiście nigdy nie wyleciała, próbował ją sprowadzić przez Belgię, przez Jugosławię, nigdy się z nią nie spotkał, ale w tym wywiadzie mówi do mnie tak i tak nadal na nią czekam. To jest historia jego osobista, natomiast historia bomby atomowej jest taka.
N jak nauka. Warto wiedzieć i rozumieć więcej.
No, w maju 1938 roku wyszedł artykuł Otto Hahn i Lizy Meitner, dwóch niemieckich naukowców, w którym stwierdzili, że z rozpadu uranu, nazwijmy to prosto, z rozpadu uranu może powstać ogromna ilość energii. Rotblat mówi tak. My zrozumieliśmy to natychmiast. Wiedzieliśmy, co Niemcy robili w Warszawie w czasie I wojny światowej. Gdyby tego rodzaju broń wpadła w ręce Niemców, byłoby to dla ludzkości ogromne nieszczęście. Upraszczam, ale cytuję Rotblata. Po przyjeździe do Chadwicka pokazałem mu ten artykuł, a on natychmiast zapakował mnie i pojechaliśmy do Churchilla. Churchill wsadził nas w samolot i wysłał do Ameryki. Tak zaczął się program Manhattan. To mówi Rotblat. Oczywiście w filmie o Oppenheimerze Rotblat pojawia się tylko na korytarzu przy węgierskim uczonym Schindlerze. Dwóch ich było, Schindler i Rotblat, którzy się wyłamali z programu Manhattan, kiedy było jasne, że Niemcy bomby nie zbudują. Manhattan to jest program budowy bomby atomowej. Kosztował 2 miliardy dolarów. A w ówczesnych cenach Stany Zjednoczone, koszt uczestnictwa Stanów Zjednoczonych w II wojnie światowej, należy to oczywiście sprawdzić, to było 13 miliardów dolarów. Innymi słowy, program Manhattan był ogromnym programem badawczym. W laboratoriach pod ziemią w Los Alamos pracowało 10 tysięcy naukowców, pracował również Rotblat. On był bez wątpienia jednym z pierwszych naukowców, którzy uświadomili sobie o możliwości budowy bomby atomowej. Oppenheimer został później wyznaczony niejako przez rząd amerykański do koordynowania części naukowej. Do części wojskowej był generał Groves.
I Rotblat, przeskakując nieco, Rotblat z węgierskim uczonym, ten węgierski naukowiec nazywał się Schiller. Poszli do Grovesa i mówią, teraz już nie ma konieczności budowy tej bomby. Na to Groves powiedział, tak, ta bomba jest nam potrzebna na Związek Radziecki, do zastraszenia Związku Radzieckiego. I Rotblat z programu się wycofał. Była możliwość powrotu do Polski, rozstrzelanie, albo wycofanie się, rozstrzelanie. Skończyło się tak, że wrócił do Anglii, ale otrzymał zakaz pracy naukowej w fizyce jądrowej, natomiast on wymyślił radioterapię raka. To on wymyślił radioterapię raka, pracował w fizyce medycznej, zaczął tę dziedzinę, bo nie mógł pracować w fizyce jądrowej. Innymi słowy, wracamy znowu do stwierdzenia, że uczony powinien robić to, czego od niego społeczeństwo oczekuje. Dokończmy wątek budowy bomby atomowej. Sprawdziłem w książce Chadwicka, co Chadwick mówi na temat powstania bomby atomowej. Chadwick oczywiście mówi dokładnie na odwrót. No, uświadomiliśmy sobie natychmiast niebezpieczeństwo budowy bomby atomowej przez Niemców. Nie wiedziałem, z kim się tą wiadomością podzielić. Oczywiście nie z moim młodym doktorantem Rotblatem. Jest to w książce Chadwicka. Innymi słowy, opowieść Rotblata jest wiarygodna. Tak? Czyli powstanie pierwszej elektrowni atomowej wiąże się z koniecznością budowy bomby atomowej. Otóż Fermi, który też, Enrico Fermi, włoski naukowiec, znowu specjalista od fizyki kwantowej, atomowej, fizyki ciała stałego, noblista, to on zbudował bombę atomową. To on był umysłem budowy bomby atomowej. On zbudował pierwszy, mówi się, stos atomowy. Było to na boisku Uniwersytetu w Chicago, tak żeby nikt nie domyślił się, że powstaje jakaś wielka instalacja. To była de facto pierwsza elektrownia atomowa, to znaczy pierwsze urządzenie, w którym w sposób w miarę kontrolowany dokonywano rozszczepienia uranu. Mówimy o roku 43, 44. Dlaczego? No, bo bomba plutonowa, ta zrzucona na Nagasaki, przecinek, trochę dla zabawy. Byłem w Los Alamos i mówię to z całą stanowczością, trochę dla wypróbowania, 70 tysięcy ofiar, trochę dla zabawy, była bombą plutonową z pierwiastka, który nie istnieje w naturze, ale jest wytwarzany w reaktorze jądrowym. Bomba plutonowa może być znacznie mniejsza od bomby atomowej. Bomba atomowa rzeczywiście nazywała się gruby mężczyzna, Fat Man, i była wielkości od dużo, dużo grubsza niż ja. Natomiast bomba plutonowa to takie wąskie, wysokie cygaro.
Czyli aby powstała bomba plutonowa, tej, której się boimy, że terroryści mogą w plecaku przenieść i zdetonować Manhattan na przykład, to pluton powstaje w reakcjach w reaktorze jądrowym, w elektrowni atomowej. Czyli elektrownia atomowa niejako jest produktem ubocznym wytworzenia bomby atomowej i dlatego zacząłem tę odpowiedź dla Państwa. Niestety jesteśmy dorośli i musimy sobie rzeczy powiedzieć, jak stoją. Więc pokojowe wykorzystanie energii jądrowej, którym szczycił się Związek Radziecki, że w 52 czy w 56 roku wybudowano pierwszą elektrownię jądrową, oczywiście jest trochę propagandą. Elektrownie jądrowe powstały jako półprodukt, jako produkt uboczny technologii atomowych, ale teflon jest produktem wyścigu kosmicznego, mikrokomputery są produktem wyścigu kosmicznego. Nie obrażajmy się na mechanizmy postępu naukowo-technicznego.
N jak nauka. Wyjaśnia i inspiruje.
Właśnie, to właściwie chyba odpowiedział Pan też na moje kolejne pytanie w tym zawarte. Jakie odkrycia w nauce umożliwiły wytwarzanie energii atomowej?
To był ten krótki artykulik dwóch niemieckich naukowców. Oni chyba byli kuzynami, Otto Hahn i Lise Meitner. Ona nie dostała Nagrody Nobla, nie wiem, czy on dostał, nie pamiętam tych szczegółów, ale to był, oczywiście zaczyna się wszystko od niewinnego stwierdzenia naukowców, a później rozpoczyna się ta cała lawina postępu technicznego. No, ogromnym wyzwaniem było wzbogacanie uranu, bo uran naturalny nie pozwala na zbudowanie bomby atomowej, nie pozwala również na użycie w reaktorze jądrowym. <clears throat> Należy go, jak to się mówi, wzbogacić, należy go usunąć z tych frakcji, najpierw powiem słowo zrozumiałe, z tych frakcji uranu, które nie są rozszczepialne. I teraz już zaczynam mówić nieco dokładniej, bo uran, jeden z typów uranu, jeden z izotopów uranu, 235, o masie 235, kiedy pochłonie neutron, słowo już padło, tę cząstkę wymyśloną przez Chadwicka, ale z których my się składamy, jeżeli pochłonie neutron, rozpada się na dwie nierówne połowy i wytwarza ogromną ilość energii. Czyli najpierw krótki artykulik naukowy, później oczywiście stwierdzenie i próby. W pewnym momencie w filmie Oppenheimer jest coś takiego, że starają się określić masę krytyczną.
Teraz opowieść nie Rotblata, tylko innego naukowca, który był uczniem Fermiego z kolei. Profesor Fano. Też miałem szczęście spotkania tych wielkich ludzi i rozmawiania z nimi. Uczeń profesora Fano, który był uczniem profesora Fermiego, mówił tak. No nie wiedziano, jak sprawdzić, jaka jest masa krytyczna. Jeden z naukowców zaoferował się, wziął dwa kawałki uranu, zbliżał je do siebie i poczuł, że się nagrzewają. Oczywiście mogło się to skończyć wysadzeniem w powietrze całego Los Alamos. Ale w filmie Oppenheimer chyba jest taki inny fragment, że przelatuje kawałek uranu przez inny kawałek uranu i sprawdzają, czy się nagrzewają. Innymi słowy, czy powstaje energia. Tych działań było mnóstwo. Te działania, oczywiście druga wojna światowa, nie zapominajmy, że nie tylko dla Polski, ale dla wielu narodów znaczyła dojście do granicy istnienia. Także nie zapominajmy, że wyścig w kierunku bomby atomowej, jądrowej był uzasadniony. I było uzasadnione wycofanie się Rotblata i Schindlera, może mylę nazwisko, z bomby atomowej. Jak to się skończyło? Mówiłem, wrócił do Anglii, natomiast chyba znowu w 1952 roku z Einsteinem podpisali memorandum do prezydentów całego świata o zaprzestanie wyścigu atomowego. Tam był wybitny matematyk i filozof Russell i ten manifest nazywa się imieniem Bertranda Russella, ale tam był Rotblat, tam był Einstein i było 11 naukowców. Rotblat był jednym z nich. Był sygnatariuszem tego wniosku, tego memorandum Russella o zaprzestanie wyścigu w kierunku bomby atomowej. Dokończę jeszcze fragment, który powinniśmy znać jako Polacy, bo Rotblat, on uważał się za Polaka, on był Polakiem, on nie mógł wrócić do Polski długo, długo, długo. W tej chwili w Warszawie plac na Nowolipkach jest nazwany imieniem Józefa Rotblata, niedaleko domu, w którym mieszkał przed wojną. Nowolipki, czyli tereny byłego getta. Wiemy, on pochodził z rodziny, która mieszkała w getcie żydowskim. Jego ojciec był właścicielem małego przedsiębiorstwa przewozowego węgla w czasie I wojny światowej. Dokończę. Oto o Rotblacie był sygnatariuszem tego manifestu.
Ale to jeszcze mało, bo wielkie mocarstwa nie miały najmniejszej chęci zrezygnować z wyścigu atomowego. Najmniejszej chęci. W 1982 roku byliśmy na granicy wojny jądrowej. Też za chwilę o tym opowiem, bo też jest to ciekawa historia, mało znana i też dotyczy osoby, która miała imię polskie, Stanisław. Był to oficer w randze kapitana, który miał nacisnąć guzik wojny nuklearnej.
N jak nauka. Warto wiedzieć i rozumieć więcej.
On miał nacisnąć guzik wojny nuklearnej. Było to 14 września 1982 roku, może 83, da się to odszukać. Wracajmy do Rotblata. Stanisław, musiałbym sobie przypomnieć, ale nazwisko też było bardzo polskie. Też było bardzo polskie nazwisko. Historia wręcz niewiarygodna, bo Rosjanie wprowadzili system satelitarny ostrzegania przed nalotem jądrowym, przed wystrzeleniem rakiet z terytorium amerykańskiego. Amerykanie taki system wprowadzili, Rosjanie wprowadzili podobny, skomputeryzowany system ostrzegania przed atakiem jądrowym. I ten Stanisław, może pod koniec wywiadu sobie przypomnę, Stanisław nie miał dyżuru nocnego. Mówimy o bunkrze ileś tam metrów pod Moskwą, może nawet i 80. O bunkrze najbardziej strzeżonym, w którym były wszystkie guziki do naciśnięcia rozpoczęcia wojny jądrowej. On nie miał dyżuru, ale kolega zachorował i on przypadkowo trafił na ten dyżur. O 2:00 w nocy mniej więcej komputer sygnalizuje, Amerykanie wystrzelili pocisk jądrowy w kierunku Rosji. Oczywiście mogła być to pomyłka, ale za chwilę, parę minut później, komputer mówi, 6 pocisków zostało wystrzelonych. I za parę minut mówi komputer, Amerykanie wystrzelili wszystkie pociski jądrowe, lecą w kierunku Rosji. Ten kapitan Stanisław miał obowiązek zadzwonienia na Kreml, natychmiastowego. Możecie sobie Państwo wyobrazić, pierwszy sekretarz, nie pamiętam, Andropow czy Czernienko, jeden 82, drugi 83 lata, zbudzony o 2:00 w nocy, co oczywiście nacisnąłby guzik. Nie zadzwonił. Oczywiście został zdegradowany, pozbawiony emerytury, wyrzucony z pracy, ale uniknęliśmy wojny jądrowej. <clears throat> Amerykański Senat przyjął tego Stanisława aplauzem. No, także, proszę Państwa, to było to realne niebezpieczeństwo.
No, ale jeżeli były wystrzelone te pociski, to co się z nim...
Nie były wystrzelone pociski. Po prostu satelita pomylił zachodzące słońce z nadlatującymi pociskami.
Przerażające.
Przerażające, proszę Państwa, ale z drugiej strony uczy nas zdrowego rozsądku, odpowiedzialności. Został zdegradowany, żył w przerażającej nędzy w mieszkanku w Moskwie, ale
No i tak, że go nie zamordowano, prawda? Bo przecież za taką niesubordynację właściwie to się kończyło utratą życia.
tak mogło się kończyć. Wcześniej na pewno by się skończyło. Mówimy tutaj już niejako o przemianach w Związku Radzieckim, pierestrojka, następnym był Gorbaczow, także powoli się to zmieniało, ale nie jest to pomysł z fantastyki naukowej, że groziła nam wojna jądrowa. Można znaleźć dokładną godzinę, dzień i osobę. Wracamy do Rotblata. Oczywiście sam manifest to jest manifest. Ale Rotblat i koledzy wymyślili inne posunięcie, nazwijmy to. Spotkali się w małym miasteczku w Kanadzie, na wybrzeżu Kanady, w miejscowości Pugwash. Spotkało się kilkunastu naukowców radzieckich, amerykańskich, może i kanadyjskich, w małym miasteczku. Naukowców od badań jądrowych. No i nagle cała ogromna polityczna konstrukcja bomby atomowej czy konfliktu atomowego, tak jakby ktoś wyjął zapalnik. Bo nagle ci wielcy politycy gotowi, i znowu w filmie Oppenheimer mamy znakomicie pokazane, jak prezydent Stanów Zjednoczonych z zimną krwią decyduje o zrzuceniu bomby atomowej na Japonię, z zimną krwią absolutnie. Politycy byli gotowi. Natomiast w momencie, kiedy podejrzewali, że naukowcy między sobą wymienili jakieś informacje i w związku z tym nasze działania mogą być nieskuteczne, wówczas zaczęli myśleć. I ruch Pugwash był tym, który rozminował w pierwszym momencie bombę atomową. Rotblat był noblistą. Mój artykuł o Rotblacie ma tytuł Polak, fizyk, noblista. Był noblistą. Za ruch pokojowy Pugwash. To on go stworzył. I w 1995 roku dostał Nagrodę Nobla za stworzenie ruchu pokojowego Pugwash.
N jak nauka. Wyjaśnia i inspiruje.
Tutaj zatrzymujemy naszą rozmowę, ale nie na długo, bo już wkrótce kolejny odcinek wywiadu z profesorem doktorem habilitowanym, inżynierem Grzegorzem Karwaszem, który jest wykładowcą w Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu, gdzie prowadzi katedrę dydaktyki i fizyki. Nasz gość jest specjalistą w dziedzinie fizyki atomowej, fizyki ciała stałego i antymaterii. Fascynuje się także filozofią i teologią oraz innymi dziedzinami wiedzy.
Ta rozmowa, jak również wszystkie inne w cyklu N jak nauka, znajduje się na portalu w poszukiwaniu projektu wp-projektu.pl w zakładce Media Podcasty, ale także można wszystkie rozmowy znaleźć na kanale YouTube Fundacji En Arche oraz także w przestrzeni internetowej SoundCloud. Zachęcam Państwa do zajrzenia na portal w poszukiwaniu projektu, ponieważ można tam znaleźć mnóstwo ciekawych materiałów wizualnych, audiowizualnych i tekstowych poświęconych dyskusji, jaka toczy się między zwolennikami teorii Darwina a sympatykami teorii inteligentnego projektu. I przy okazji kolejna strona Fundacji En Arche, enarche.pl. Tutaj oprócz standardowych informacji na temat samej organizacji, czyli czym jest, jak można z nią współpracować, i to zarówno indywidualnie, jak i instytucjonalnie, warto zajrzeć w zakładkę Księgarnia, ponieważ tam znajdują się dwa cykle książek. Seria Inteligentnego Projektu, nazwa mówi sama za siebie, i cykl Perspektywy Nauki. Gorąco zachęcam Państwa do przyjrzenia się książkom wydawanym przez Fundację En Arche, bo są profesjonalnie przygotowane, z mnóstwem przypisów, bibliografią. Często są też załączone do książek indeksy tematyczne albo nazwisk. Ja dziękuję tym razem za uwagę i zapraszam na kolejną część rozmowy z profesorem Grzegorzem Karwaszem. Mira Jankowska.
N jak nauka. Cykl rozmów Fundacji En Arche.